Cześć! Z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Mike's Workshop. Dzisiaj na tapecie Crypto kropka com DeFi Wallet, czyli niekastodialny portfel od Crypto kropka com. Zaczynamy! Na początku muszę Wam przyznać, że ten film miał wyglądać zupełnie inaczej. Jeśli chodzi o Crypto kropka com DeFi Wallet, to tak naprawdę chciałem to zrobić, ponieważ on występuje w wersji zarówno na P C, jako dodatek do przeglądarki, jako aplikacja zainstalowana na P C, a także jako wersja mobilna na Androida i na iOS-a. Chciałem najpierw zacząć od wersji P C, ale okazało się, że wersja P C, ta aplikacja, którą się pobiera na komputer, obsługuje tylko sieć Cronosa, więc stwierdziłem, że to nie ma większego sensu i dzisiaj będzie wersja mobilna tej aplikacji. Ja akurat na tablecie sobie to zainstalowałem. No i sprawdzimy, jak działa ten portfel. Od razu przypominam, że jest to portfel non-kustodialny, czyli Ty masz swoje klucze prywatne, Crypto kropka com Cię tu nie kontroluje. Przechodząc sobie jeszcze może mały disclaimer, nie jest to film sponsorowany, Crypto kropka com nie w żaden sposób mi nie zapłaciło za ten materiał, aczkolwiek jest partnerem mojego kanału, więc możecie potraktować to jako reklamę, żeby nie było jakichś wątpliwości. Jeżeli ktoś ma z tym problem, to oczywiście proszę w tym momencie wyłączyć ten film. Przechodzimy sobie najpierw do pobrania Crypto kropka com DeFi Wallet. Możemy sobie wpisać w wyszukiwarkę Crypto kropka com DeFi Wallet i znajduje nam. Klikamy sobie na portfel i oczywiście DeFi Wallet jest zarówno dostępny w App Store, jak i w Google Playu. Możemy sobie kod Q R zeskanować. Różne funkcje tego portfela, to jest ta prosta strona, są N F T-ki, oczywiście swapy, przechowywać, tak wysyłać i tak dalej. Dodatkowo jest oczywiście Wallet Extension do przeglądarki. Można pobrać, ja nie przepadam za tymi extensionami, wolę mieć te i dodatkowo Desktop Wallet, o którym już mówiłem wcześniej. I teraz już możemy przejść sobie do widoku, do widoku mobilnego. Ja mam zainstalowany oczywiście DeFi Wallet w tym miejscu, klikam sobie na DeFi Wallet. Gdy zainstalujemy aplikację, to oczywiście musimy albo stworzyć nowy wallet, albo importować istniejący. Jeżeli sobie importujemy, to oczywiście zobaczcie, musimy prze-, przeczytać zasady, te wszystkie. Tylko kto to, kto to sobie oczywiście czyta. Tutaj, czy ja mam Wi-Fi podłączone? Mam Wi-Fi podłączone, tak przeczytałem, kontynuujemy. No i teraz zobaczcie, musisz chronić swój portfel, bla, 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 ale my sobie stworzymy nowy portfel, żeby nie było. Create new wallet. Jeszcze raz musimy to, a to może ja, widzicie, może ja to kliknąłem, nie to co trzeba. Na początku, mm, gdzie jest mój rysik? Tutaj jest mój rysik, będzie mi wygodniej. Na początku pierwsza sprawa, musisz stworzyć sobie, stworzyć sobie hasło, które jest, które jest trzycyfrowe. Co ciekawe, zobaczcie, przechwytywanie ekranu jest w tym momencie wyłączone, więc ja sobie stworzę to hasło.
Muszę jeszcze raz je potwierdzić. Podobnie jak w aplikacji crypto kropka com. Mamy sobie oczywiście, jestem chroniony, tak, możemy włączyć biometrykę i możemy dodać dwukierunkową autoryzację, czyli tak zwane dwa F A. Przechodzimy sobie do kolejnego ekranu. Coś mi się tutaj, patrzy, aplikacja rozjechała, nie wiem dlaczego. Przejdźmy może do ekranu. Tak, klucz do swoich, zrób kopię sobie. Czekajcie, ja zrobię teraz to, pozwolę sobie przejść do drugiego ekranu. Pozwolę się rozłączyć, bo z jakiegoś powodu mi się to, z jakiegoś powodu mi się to rozjechało w komputerze. To jest specjalna aplikacja, która służy do przechwytywania ekranu, ale widać, że tutaj coś nie do końca to gra i śpiewa. No ale zobaczmy teraz. Dobra. Zobaczmy, co tu się będzie działo. Tak, dobra, już jest, już jest wszystko ok, więc wracam. Więc wracam do widoku mobilnego. Tutaj oczywiście mogę stworzyć kopię zapasową tego portfela. No i teraz, jeżeli chcę skopić, jeżeli chcę ten, jeżeli chcę, to muszę, muszę mieć tą kopię. Jeżeli nacisnę reveal, to oczywiście, to oczywiście, bo widzicie, jest też tryb bezpieczny, więc tutaj poszczególne, poszczególne słowa, tak. Na razie chcę to przeskoczyć. Na razie chcę to przeskoczyć. Remind me later to jest kolejna opcja. No i teraz wybierz e, nazwę portfela. Standardowo nazywa się to, e, nazywa się to My Wallet. Jeszcze raz podłączmy. Ja to nazwę po prostu Mike. E, Mike po prostu to nazwę. Tak, dwadzieścia znaków maksymalnie. Zatwierdzamy. Kontynuujemy. I proszę bardzo, wybierz ikonę swojego awatara. Nie? Wybierz ikonę swojego awatara. E, najróżniejsze. Może być to, to, to jest akurat e, najmniej ważne, tak? Mike, Mike strategiczny inwestor. No dobra, niech będzie. Potwierdzamy. No i teraz zobaczcie, co my tutaj mamy. Co my tutaj mamy? E, możemy sobie podłączyć portfel do aplikacji crypto kropka com. E, po co jest to potrzebne? Jest to potrzebne po to, żeby bezpośrednio w aplikacji pojawił się wallet i można było przesyłać pewnie jednym kliknięciem. E, aktualizacje mailowe, nowe to DeFi i tak dalej, i tak dalej. Zobaczmy teraz, zobaczmy teraz, jeżeli chcę, mogę zarządzać tokenami. No i teraz nie ma żadnych, nie ma żadnych tokenów. No to zobaczmy, co my tu możemy otrzymać. Zobaczcie, tu są kryptowaluty, które możemy otrzymać. Jest Bitcoin, Ethereum, C R O, N I R, ale oczywiście wszystkie, wszystkie kryptowaluty, które tutaj, jeżeli sobie kliknę, jeżeli sobie kliknę, to, to mi się tutaj powinno to, mi się tutaj to powinno, nie wiem, dlaczego mi to nie działa, zobaczmy. Send, receive, total balance.
Manage tokens i zobaczmy sobie B T C. To pewnie wyświetla, jak znam życie, tylko tokeny. Nowe listingi coinów. A, słuchajcie. No właśnie, ja jestem na tyle mądry, że nie mam podłączenia do Wi-Fi i tak się zastanawiam, dlaczego, dlaczego mi to nie chce działać. Teraz już, teraz już jestem podłączony do Wi-Fi, więc teraz już pewnie powinno być, pewnie powinno być wszystko be-, bezproblemowo, tak. Odświeżmy sobie standardowo, proszę bardzo. E, mamy sobie tak, pobiera najnowsze, tak, najnowsze rzeczy, proszę bardzo. Position Exchange, jakiś bitcoin i tak dalej. No i teraz sobie, jeżeli wybieram sobie Receive, to mogę sobie wybrać, co otrzymuję, najróżniejsze, tak. Nowe coiny wylistowane, weźmy sobie przykładowo bitcoina, B T C, wyszukaj, tak, jest bitcoin. E, zobaczcie, jest bitcoin na Avalanche'u, zbridżowany jest bitcoin na standardzie, wrap bitcoin i tak dalej, interesuje mnie standardowy bitcoin. I teraz zobaczcie, e, teraz zobaczcie, jest tutaj, jest tutaj adres portfela. E, co ciekawe, jest to adres portfela segwitowy, czyli B C jeden, więc nie możemy, zobaczmy, czy mogę coś z tym zrobić. Mm, wygląda na to, że nie obsługują, że nie obsługują, e, nie obsługują, tutaj jeszcze raz musimy zrobić hasło. Nie obsługują z jakiegoś powodu standardowych legacy adresów, ale być może gdzieś to jest, być może gdzieś to jest w ustawieniach, tak, to jest wallet, backup, mnie nie interesuje w tej chwili żaden backup, zarządzaj tokenami. No i teraz sobie zobaczcie, ten set jest nawet między innymi jakieś tam najróżniejsze, pododawane są tokeny, naprawdę jest tego, jest tego od groma. Weźmy sobie bitcoina, po prostu bitcoina, standardowego, standardowego bitcoina, nie wiem dlaczego tutaj nie mam tego bitcoina. Binance, Binance, Bitcoin, Bitcoin Avalanche, Bitcoin B P, Bitcoin Cash. No to dobrze, weźmy sobie jeszcze raz Bitcoin, B T C. Jest Bitcoin. Aha, zarządzaj tokenami, mogę włączyć, wyłączyć, żadnych ustawień nie mam, czyli, czy nie mogę sobie, nie mogę sobie adresu niesegwitowego używać, nie wiem z jakiego powodu, z jakiego powodu to się nie chce, to się nie chce, a, włączyło mi jeszcze raz. Za każdym razem, gdy wyjdziesz, będziesz musiał się logować, tak? Proszę bardzo, nowa wersja aplikacji, nowa wersja, tak, zaktualizujmy aplikację, aktualizuj, aktualizujcie i pobierajcie tylko ze sklepu Play, sprawdzajcie ilość pobrań, bo to jest bardzo, bardzo, bardzo ważne. Przetestuję jeszcze dwie rzeczy, słuchajcie, a mianowicie, jak to się tylko zaktualizuje, to przetestuję jeszcze, w jaki sposób to się łączy z aplikacją Crypto kropka com, bo ja aplikację Crypto kropka com mam, o tym film był na kanale. I dodatkowo to chcę jeszcze przetestować, to jakiś testowy przelew, ale może zanim, może zanim testowy przelew, to właśnie zanim, znaczy zanim aktualizacja, to spróbujemy sobie przelać jakąś pierdołę. Dobra, jest nowa wersja aplikacji. Trzeba się zalogować oczywiście. Polecam nie używać tego samego hasła do apki.
Jak do innych rzeczy. Dobra, dziękujemy za aktualizację, proszę bardzo. Spooky Integration Light, no mnie jakieś nie interesuje. E, czy coś nowego? Tak, włącz no, ten połącz z aplikacją crypto kropka com, doszły swapy, doszły N F T-ki, czyli ja miałem jakąś starutką wersję, ja miałem jakąś starutką wersję aplikacji. No i teraz, jeżeli chcę sobie przesłać, zobaczmy, co ja tutaj mam w wallecie. E, co to ja mam w wallecie? Zobaczmy na, na aplikacji crypto kropka com. E, powiedzmy, mam, no, e, mam jakieś resztki bitcoina, mam Shiba Inu. E, no to może prześlijmy sobie po prostu bitcoina. Jeśli chodzi o bitcoina, chcę otrzymać, chcę otrzymać bitcoina, tak, B T C. E, nie interesują mnie żadne nowe listingi, tylko po prostu chcę wyszukać, chcę wyszukać mm, naszego bitcoina, żeby go otrzymać, tak, bitcoin, bitcoin tutaj. I teraz jest kod Q R, który, który jeżeli chcę wysłać, jeżeli chcę wysłać bitcoina, to zewnętrzny portfel wybieram w aplikacji, skanuję sobie, <clears throat> skanuję sobie kod Q R. Co ciekawe, niestety, ale w aplikacji, niestety w aplikacji mam zrobione coś takiego, że jest whitelista i blacklista, więc tego nie będę mógł za szybko zrobić. No ale powiedzmy, połączymy w takim wypadku, połączymy w takim wypadku sobie z aplikacją crypto kropka com przez połączenie, tak, będzie, właśnie, to jest ważna sprawa, to jest ważna sprawa, którą powinniście tutaj przeczytać. Przez połączenie tej aplikacji z aplikacją crypto kropka com Twoja tożsamość będzie powiązana z tym portfelem, czyli jeżeli chcecie dbać o swoją prywatność, to oczywiście, to oczywiście musimy świadomość. Potwierdzam, że jestem tutaj beneficjentem i posiadaczem tego aplikacji i tak dalej, czyli wszystkie środki przesyłane pomiędzy tymi aplikacjami są moje, tak, nie obsługuję żadnej trzeciej strony. To jest ważne, tak, czyli Connect Mike. No i teraz oczywiście, żeby się połączyć, muszę, muszę sobie wpisać mój crypto kropka com, crypto kropka com Wallet. Dlaczego mnie to tutaj nie interesuje? To jest mój standardowo. Send connection email. Otrzymasz e-mail z instrukcją, w jaki sposób się, e, się połączyć. Nie wiem, czy można to na komputerze otworzyć, ale podejrzewam, że nie, więc ja sobie odbiorę tego maila. Więc ja sobie odbiera, odbiorę tego maila na, na swojej komórce, gdzie mam aplikację crypto kropka com i teraz autoryzuj po-, połączenie, tak, connect. Connect, autoryzuj połączenie, muszę wpisać sobie PIN. Authorize i uruchom DeFi Wallet, tak, czyli po prostu zostało to. Ciekawa sprawa, ciekawa sprawa, na tej komórce nie mam DeFi Wallet, więc, e, może być z tym problem. Zobaczymy z ciekawości. E, wyjdźmy z tego, przejdźmy sobie do strony, przejdźmy sobie do DeFi Walletu i zobaczymy, czy on autoryzuje. Zobaczmy.
I wiecie co? Powiem Wam szczerze, jeżeli nie macie na tym samym urządzeniu Crypto kropka com, Crypto kropka com aplikacji i crypto kropka com i crypto kropka com tego, Crypto kropka com, jak to się nazywa? DeFi Wallet, to może być problem, żeby połączyć. Spróbujemy. Connect, enter email address, tak, crypto kropka com, send connection email. No i teraz zobaczymy, czy zobaczymy, czy, czy to się, czy to się wszystko pojawi. Kolejny e-mail przyszedł, tak, tym razem connect. No i zobaczymy. Muszę podać tutaj kod, więc przejdę sobie do widoku, bo ten kod niestety wybieram sobie continue, tak. Autoryzuj i uruchom DeFi Wallet. No i dobra, i zobaczymy, czy to się udało. Zobaczmy, czy to się udało zrobić. Dobra. Connection successful, czyli da się to jednak zrobić. Słuchajcie, już Wam to pokazuję. Da się to jednak zrobić. Da się połączyć, tylko po prostu musicie, tylko musicie, yy, i teraz tak. Musicie po prostu odpalić ten link, który dostajecie na maila na urządzeniu, w którym, na urządzeniu, w którym jest ten, na którym jest zainstalowany Crypto kropka com DeFi Wallet. Można to zrobić bez najmniejszego problemu. Przechodząc sobie, przechodząc sobie dalej, odpalę sobie aplikację crypto kropka com i zobaczymy, czy, zobaczymy, czy mogę sobie wysłać. Czyli jeżeli z Crypto Wallet będę chciał przesłać, a tutaj sobie wejdę na tego bitcoina, tak, to są najróżniejsze, proszę bardzo. To jest mój bitcoin, nie mam żadnych transakcji. I teraz jeżeli chcę wysłać bitcoina, jeżeli chcę wysłać bitcoina i chcę to przetransferować, chcę wypłacić, słuchajcie, to mam, to pojawiła mi się kolejna opcja, którą Wam w tej chwili pokażę. Pojawiło mi się crypto kropka com DeFi Wallet. Jeżeli kliknę crypto kropka com DeFi Wallet, to pyta mnie, po jakiej sieci mam to wysłać. Mam do, do wyboru tylko bitcoina. Ja mam akurat, ciekawe jaka jest minimalna. E, minimalna ilość, no nie mogę przesłać, bo ja mam na tym tylko jakieś śmieszne ilości bitcoina. No to spróbujmy przesłać coś, czego mam więcej, czyli na przykład Polkadotów. E, postarajmy się wysłać, e, postarajmy się wysłać Polkadotów. Wybieram Withdraw, crypto kropka com DeFi Wallet. E, mogę wysłać to po Cronosie albo po docie, interesuje mnie po docie. I przykładowo wyślę sobie dziesięć Polkadotów, wyślij. No, są dane transakcji, opłata jedna dziesiąta Polkadota, confirm, do tego jeszcze trzeba potwierdzić to kodem. I dodatkowo muszę odpalić Two-Factor Authenticator, czyli muszę odpalić aplikację, całe szczęście mam ją na tablecie, na której muszę, na której muszę sobie tutaj, już sobie to sprawdzam.
Potwierdzić, że ja to ja. Hm. DeFi Wallet Collection Too Recent. Taką aplikację dostałem z tego, czyli za wcześnie, za mały okres czasu minął od podłączenia, od podłączenia mojego, mojego DeFi Walleta do podłączenia, do podłączenia, e, do integracji z aplikacji, żeby można było dokonać transferu. Czyli krótko mówiąc, ochrona inwestorów na pierwszym miejscu, irytacja użytkownika na miejscu wyżej od pierwszego. Dobra, przechodząc sobie do całego portfela, jest on banalny, tak jak mówię, działa wszystko w obsłudze. Zastanawiam się, co to jest to. Aha, proszę bardzo, yy, można sobie sprawdzić, jakie fee transakcyjne są na Ethereum, to jest dosyć ważne. Macie sobie tutaj kryptowaluty, które się wyświetlają. Od razu mówi, że możemy sobie zrobić backup. Zarządzamy tokenami, tu macie, jak widzicie, wszystko powłączane, co byśmy chcieli przetrzymywać. Ja nie chcę tego jakiegoś Poissona gównianego. Ale co bym chciał, jeżeli sobie kliknę tutaj, jeżeli sobie tutaj kliknę, to jak widzicie, mam tutaj najróżniejsze tokeny. Naprawdę token obsługuje bardzo, znaczy portfel obsługuje bardzo wiele różnych tokenów, obsługuje bardzo wiele, bardzo wiele różnych kryptowalut, najróżniejszych. Co chwilę, co tydzień są dodawane, ja to zawsze publikuję w sobotnim podsumowaniu, także, także wiecie, no mamy tutaj na Ethereum wszystkie tokeny, nie tokeny, na Cronosie i tak dalej. E, tu oczywiście, tak jak mówiłem, New Coin Listings. Macie, co zostało wylistowane nowe na portfelu. E, teraz tak, jeżeli jesteście nowy do DeFi, tak, to możecie sobie dołączyć do społeczności, to mnie nie interesuje. E, teraz jeśli chodzi o, o opłaty, tak, to przypamiętajcie, że musicie otrzymać E T H. E, notyfikacje push, czyli to są te wszelkiego rodzaju komunikaty, które tam wam wyskakują w telefonie, czy w te, tym. No i dodatkowo oczywiście aktualizacje mailowe, które mnie nie interesują. Przechodząc sobie do N F T-ków, chcę przeskoczyć tutorial. Nie masz żadnych N F T-ków, tak, i teraz możesz, możesz sobie otrzymywać N F T-ki na ten portfel. Jeżeli chcesz otrzymać, zeskanuj kod Q R. Są różne sieci, tak, macie Cronos, Beta, crypto kropka com org i dodatkowo jeszcze Ethereum możemy sobie otrzymywać, możemy sobie otrzymywać N F T-ki. Tak jak mówiłem, do wyboru są sieci. Więc to jest dodatkowo portfel N F T-ków, pewnie grafiki się będą wyświetlały. E, dodatkowo jest swap i teraz, e, jest ograniczenie co do, co do, zobaczcie, <clears throat> takie kraje są wykluczone, są wykluczone z, y, robienia swapów na crypto kropka com. Także to jest, to jest to, nas to nie interesuje, nie jesteśmy rezydentem kraju, potwierdzam, że nie jestem rezydentem. No i teraz możemy sobie zamienić, oczywiście, albo zbridge'ować, bo to też jest ważna sprawa, na przykład możemy z kro-, z crypto kropka com org na, na przy-, albo na przykład z Ethereum, proszę bardzo, albo z Kosmosa, zobaczcie, Kosmos też jest obsługiwany. E, na przykład możemy sobie to z, do crypto kropka org zbridge'ować. Czy jest taki bridge? E, jest taki bridge Ethereum do crypto kropka org. No ale jak widzicie, z Ethereum można zbridge'ować tylko i wyłącznie do crypto kropka org. Zobaczmy, jak to wygląda z Kosmosa.
Potwierdzam Kosmos. Z Kosmosa można bridge'ować do Cronos Beta. Czyli jak widzicie, wyboru bridge'owego za bardzo nie ma. Jeśli chodzi o swapy, to oczywiście na jakiej sieci wybieramy. Tutaj jeśli chodzi o swapy, do wyboru mamy Cronosa, Ethereum, Binance Smart Chain, Polygon Avalanche, a także Fantom. Takie sieci są do wyboru i możemy sobie swapować. No, przykładowo wybierzmy sobie, wybierzmy sobie przykładowo Ethereum. Tak, potwierdzam, że to jest Ethereum. No i mógłbym sobie przeswapować U S D C na na przykład najróżniejszego coina, jaki tam sobie ktoś, ktoś zażyczy. Mógłbym sobie na przykład zeswapować to na Aavegotchi, tak? Mogę sobie zeswapować, muszę mieć jakiś oczywiście Ethereum, muszę mieć opłaty transakcyjne. Tutaj w ustawieniach ważne sprawy, slippage tolerance, czyli krótko mówiąc, ile więcej zapłacicie, ile cena, jaki wpływ na cenę. Dodatkowo możemy wypłać, wybrać opłaty transakcyjne. Slippage tolerance do dziesięciu procent można sobie zrobić. Zobaczmy tak z ciekawości. Tak z ciekawości zastanawiam mnie, czy jest taki token polski, który nigdy nie spada. Nie ma Big Short Betsa, Big S B też nie ma. Także nie jest polski token listowany, ale jak widzicie, tokenów jest, tokenów jest na Ethereum od groma i trochę. Zobaczmy z ciekawości jeszcze, jeśli chodzi o swapa. Pamiętajcie, że swap to jest po prostu zamiana. To jest po prostu zamiana. O tym, jak działają e, pule, e, to już nie będę mówił, to było w tym e, o i nietrwałej stracie i o generalnie o swapach. To wszystko było pule płynności, było opisane w jednym z odcinków. Uwaga, krypto, zapraszam. Ale zmieńmy sobie przykładowo na Polygona i zobaczmy, co możemy tutaj zrobić. U S D C na Polygonie, no i też najróżniejsze. Już tych tokenów, zobaczcie, jest dużo mniej. Już tych tokenów jest dużo mniej, na Sandbox, Uniswap, tego typu rzeczy, tego jest dużo mniej. No to sprawdźmy jeszcze, jak to wygląda na Avalanche'u. Na Avalanche'u mamy, zobaczcie, też tych troszkę, ale też niedużo. U S D C na jakiś tam Chainlink E i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także swapy możemy dokonywać też bezpośrednio z aplikacji. To się dzieje w sposób zdecentralizowany. W cudzysłowie oczywiście nie ma żadnego problemu. No i jeszcze mamy Earn. To jest po prostu wrzucanie do protokołów lendingowych i możecie sobie, możecie sobie dać. Podejrzewam, że będą tutaj podane, będą tutaj podane, proszę bardzo, różne tokeny. Zobaczmy yield farming. No i on podaje, jakie jest, jakie tutaj jest A P I na tych tokenach. Zobaczmy, jakie jest na stablecoinach. dziesięć procent na U S D C. Czy to jest do wyboru sieć z S U S D i tak dalej. Na niektórych jest bardzo, bardzo słabo, ale sieci nie widzę. A, tu jest ekosystem Cronosa, proszę bardzo, na V V S-ie, na C R O i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Yield farming to są balansery, nie balansery. Zobaczcie, na balanserze dwadzieścia siedem procent, są dodatkowe N F T-ki.
Jest Metaverse, ale w Metaverse chyba nic nie ma. GameFi, inne. Tu macie najróżniejsze rzeczy, a zobaczcie jak wszystkie. To najwięcej daje X F R trzysta dwadzieścia jeden procent, później X V V S sto sześć i Velo U S D e, tutaj tyle. Zasadniczo macie tych najróżniejszych, później już to spada, później już to spada, nie ma aż tak dużo, nie ma aż tak dużo do wyboru. Po prostu dodajemy, proszę bardzo, Ferro Protocol, tu macie podaną sieć, podajecie po prostu, podajecie co tu chcecie, musicie mieć oczywiście środki, musicie mieć oczywiście środki, musicie, widzicie, nie macie żadnych X F R-ów, żeby to zrobić, musicie mieć środki, żeby zarabiać sobie, zarabiać sobie, wrzucacie to. A takie zarabianie, takie zarabianie ma swoje plusy i minusy, o tym już nie będę mówił. Wracając do walleta, tak jak mówię, wszystko mamy, nie ma żadnego problemu. Co ciekawe, możemy bezpośrednio kupić sobie, możemy sobie bezpośrednio kupić, przykładowo, jeżeli chciałbym sobie kupić bitcoina, przykładowo chciałbym sobie kupić na przykład zero kropka zero jeden B T C, no i podpięta jest karta, to jest karta, która jest podpięta pod mój portfel Crypto kropka com, pod aplikację Crypto kropka com i z tą kartą mogę dokonać. Pamiętajcie, o, limit jest sześćdziesiąt tysięcy tygodniowo dolarów. Pamiętajcie, że są opłaty transakcyjne w granicach trzech procent. Zasadniczo to by było chyba tyle, jeśli chodzi o aplikację Crypto kropka com, znaczy aplikację Crypto kropka com DeFi Wallet. Jeśli chodzi o samą aplikację Crypto kropka com, ona była opisywana w innym filmie. Dosyć prosta w obsłudze. Pamiętajcie, żeby pobrać odpowiednią własną wersję. Pamiętajcie, żeby zrobić kopię klucza prywatnego, czyli tego seeda. I pamiętajcie o tym, że jeżeli zepniecie to z aplikacją Crypto kropka com, to automatycznie zweryfikowana i potwierdzacie prawnie, że jest to tożsamość, że jest to tożsamość wasza i że to jest wasza aplikacja i tyle. Chyba nic specjalnie tutaj nie trzeba więcej dodawać. Nie wiem tylko, tak jak mówię, nie wiem tylko, czy obsługuje Bitcoina, czy obsługuje to Bitcoina po innej sieci, ale widzę, że chyba tylko i wyłącznie segwitowe adresy, co moim zdaniem jest słabe i w takim wypadku, w takim wypadku na przykład z giełdy Zonda, ee, z giełdy Zonda na przykład nie skorzystacie. Nie skorzystacie i nie widzę tutaj możliwości ustawienia, bo przeszukałem sobie najróżniejsze ustawienia, tak, zarządzanie tokenami, przeszukałem, przeszukałem sobie ustawienia i nie mogę, nie mogę w żaden sposób znaleźć, e, znaleźć tego bitcoina, który jest obsługiwany przez, e, natywnie przez ten, mm, natywnie po sieci innej niż, niż ten, e, inny niż Segwit. W takim wypadku, no, mając kasę na giełdzie Zonda, nie będziecie w stanie wysłać tutaj. Na Ledgerze była opcja dodania drugiego portfela, który, który miał adresy zaczynające się z trójką.
Właściwie z mojej strony to tyle. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Jeżeli Was interesuje ekosystem crypto kropka com, to oczywiście możecie sobie sprawdzić w moich materiałach i nie tylko. Link do aplikacji macie w partnerach kanału, możecie iść do aplikacji i do giełdy. Crypto kropka com to jest cały ekosystem w tej chwili, który ma aplikację DeFi'ową w wersji na iOS-a, na Androida, na rozszerzenie przeglądarki i do P C ta, ale tylko ograniczona do Cronosa. Crypto kropka com aplikacje, gdzie macie płatności kartą, te wszystkie rzeczy, dodatkowo karty są. No niestety warunki są już troszeczkę gorsze, a właściwie można powiedzieć dużo gorsze niż na początku. No i do tego jest giełda Crypto kropka com Exchange. E, teraz tak generalnie rzecz biorąc, jeżeli nie boicie się tej weryfikacji tożsamości, to y, na początku polecam założyć sobie aplikację. Tam weryfikacja tożsamości jest dosyć prosta, bo później to konto na waszej aplikacji możecie importować do giełdy, w drugą stronę to nie działa. A tutaj sobie DeFi Wallet stworzyć i też podpiąć w taki sposób, jak pokazywałem wcześniej. E, najpierw na crypto kropka com DeFi Wallet chcecie podpiąć, e, musicie wejść na link i później, i później sobie to po prostu podajecie maila, z którym chcecie i róbcie to wszystko na urządzeniu. E, jeżeli to robicie na komórce, to nie ma żadnego problemu, bo tam macie i aplikację crypto kropka com, e, i dodatkowo DeFi Wallet. E, tablet akurat nie obsługuje karty SIM, a z tego co się orientuję, to aplikacja crypto kropka com wymaga właśnie posiadania karty SIM, jest tylko dedykowana do telefonów. Zasadniczo, tak jak mówiłem, podobało się, łapka w górę. Jeżeli macie jakieś komentarze, pytania, to śmiało zapraszam. Ja się z Wami żegnam, pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!